Chciałam powiedzieć, że ja już właściwie jestem po wakacjach, bo po weekendzie wracam na plan serialu i prawda jest taka, że nie mogę się tego już doczekać. W tym roku porównywałam Bałtyk z Adriatykiem z przewagą oczywiście Bałtyku, jak żeby inaczej. Nasze polskie morze, nasze polskie parawany to jest jednak zdecydowanie to niż jakieś adriatyckie luksusy. Pierwszy raz też pływałam w Bałtyku i jestem nim naprawdę autentycznie, szczerze zachwycona, ale dzięki temu też czuję się już wakacyjnie naprawdę zrealizowana i z wielką radością wracam do pracy. Oczywiście trzymam kciuki i trzymajcie też, żeby czwarta fala była tylko i wyłącznie pogróżkami i żeby od września wróciły również teatry, bo to jest taka moja największa chyba zawodowa, aktorska, ciągle jeszcze odkładana miłość. O moich projektach najnowszych nic nie mogę Wam powiedzieć, tylko mogę Wam powiedzieć, żebyście trzymali za mnie kciuki i mam nadzieję, że będziecie to robić. Jeśli tak, to na jesieni owszem się wydarzą. Natomiast oczywiście zapraszam do serialu „Klan” cały czas, a też od września dopiero będą nowe odcinki, ale są powtóreczki. Zapraszam do powtóreczek. No i jeżeli tylko wejdą teatry, to zapraszam do Teatru Kamienica i do Teatru Fabryka Marzeń. Tam będziecie mnie mogli zobaczyć, jak Bóg da, na deskach.